Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, chciałbym Wam dzisiaj ocenić kawę z Gwatemali, z regionu Huehuetenango. Ja tą kawę już piję od jakiegoś czasu i po prostu wypada by wreszcie zrobić jej recenzję. Kupiłem ją w sklepie Coffee Desk. I teraz oceniam w dwóch wersjach, mianowicie w wersji pod espresso i w wersji jako capucino. Na początek oczywiście zapach tejże kawy. Jest to przede wszystkim zapach, bym powiedział, mocnej, gorzkiej czekolady, tak mniej więcej pomiędzy siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt procent kakao. Do tego też bym dodał troszkę, powiedzmy, nugatowości, taki standard kawowy. Właściwie tutaj bym powiedział, że poza tym niewiele co się dzieje, natomiast jest to bardzo poprawne, jest to jak najbardziej zapach, no, nie wzbudzający jakichkolwiek kontrowersji. Teraz, jeżeli chodzi o cenę, no to w sklepie Kawę Pale kosztuje ona trzydzieści pięć złotych za dwieście pięćdziesiąt gram. Czy jest to dużo, czy mało? Uważam, że jest to cena jak najbardziej w porządku za kawę w sumie niewiele wymagającą, ale dobrej jakości. Tutaj warto by było przejść oczywiście do punktacji. Punktacja to jest osiemdziesiąt trzy i pół punkta. To jest niewiele, jak na kawę speciality, ponieważ kawa speciality zaczyna się od osiemdziesięciu punktów w górę. Natomiast jest to standardowa kawa, która jest niewymagająca, prosta, ale dobra, tak bym powiedział w ten sposób. Jeżeli chodzi z kolei o kwestię obróbki, to jest to washed, jest to obróbka myta. Z kolei wysokość to jest tysiąc siedemset metrów nad poziomem morza. Jeżeli chodzi o uprawy, te uprawy, no to są oczywiście uprawami górskimi. Cały rejon Huehuetenango jest rejonem górskim. Rejon ten graniczy z Meksykiem, znajduje się na zachodzie Gwatemali. Ponadto mogę też powiedzieć, to jest tam też miasto Huehuetenango. W tym mieście jest oczywiście też lotnisko. To miasto historycznie to było miasto Zaculeu. Miasto oznaczało to tyle co biała ziemia. Nazywane było tak przez Indian Majów, którzy posługiwali się językiem mam. Miasto to zostało podbite przez Alvaro, konkwistadora Alvaro w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku.
I co jeszcze można tam powiedzieć, to także to, że również tam w tym mieście znajdują się uprawy kawowców. Ponadto też z innych takich ciekawych rzeczy to też są tam wyroby garncarskie, w ogóle rzemieślnicze, jak i skórzane. Także to właściwie tyle, jeżeli chodzi o to miasto. Sam region, z tego co widziałem na różnych filmach na YouTube, jest bardzo piękny. Tam są góry, lasy. No naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Mgły jeszcze do tego, jak to tak wszystko jest bardzo ciekawie pokazane. Naprawdę chapeau bas, jeżeli o to chodzi. Przechodzę teraz do kolejnej sprawy, czyli do sprawy odmian tutaj ziaren kawy. Jest to odmiana Catuai i odmiana Caturra. Odmiana Catuai to jest połączenie dwóch odmian. Odmiany, słuchajcie, Mundo Nuovo z Caturrą i odmiana ta powstała w Brazylii w instytucie, w Instituto Agronomico w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. <clears throat> Później w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku trafia do powszechnej sprzedaży. Z kolei w samej Gwatemali yy, hoduje się od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Obecnie stanowi dwadzieścia procent upraw. Co ciekawe, w Hondurasie stanowi, słuchajcie moi drodzy, połowę upraw. Jest to odmiana odporna na yy, deszcze, na wiatry, dobrze się trzyma na gałęziach. Jest to dobra odmiana, jak na właśnie warunki Ameryki Środkowej i Ameryki Południowej. Yy, tutaj, korzystając z notatek, jeszcze sobie sięgnę do, yy, moi drodzy, odmiany Caturra z kolei. Odmiana Caturra odkryta została yy, jakby naturalnie, tak, ponieważ jest to naturalny, naturalna, naturalny, na, jakby wam to powiedzieć, mutacja odmiany Bourbon i ona została odkryta w latach tysiąc dziewięćset piętnaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście w stanie Minas Gerais w Brazylii. Najlepsze rezultaty osiąga na wysokości od tysiąca do tysiąca sześciuset metrów. Wyżej raczej nie powinno się hodować, ponieważ no ona już ma troszkę mniejsze, prawda, te rezultaty, jeżeli chodzi o kwestie kawowe. W każdym razie od tysiąc dziewięćset czterdziestego, tysiąc dziewięćset czterdziestego roku jest popularna w Gwatemali. Nie, więc niekoniecznie w Brazylii, tylko właśnie w Gwatemali. Co Wam dalej jeszcze mogę powiedzieć? No to też, <coughs> bardzo Was przepraszam, też to, że te Ta odmiana na przykład Catuai jest, tak jak mówiłem, dosyć odporna właśnie na wiatry, czy też na, na deszcze, a z kolei odmiana Caturra jest taką odmianą, można powiedzieć, w pewnym sensie szlachetną. Teraz zanim przejdę do dalszej części mojego filmu o kawie, to chciałbym Wam też pokazać, z czego ja konkretnie piję tą kawę. Tutaj konkretnie jedną rzecz bym chciał pokazać, bo to jest nowa rzecz. Zobaczcie, tak wygląda. To jest kupione z sklepu Gary Bułgary. I to jest, moi drodzy, filiżanka pod, słuchajcie, kawy z kawiarki. Może być też bardzo dobrze sprawuje się pod espresso, jak również pod kawę po turecku. Jest to filiżanka, filiżaneczka właściwie malowana ręcznie. Tutaj to, że tutaj mamy oliwkę, to oznacza tyle, że jest to na teren w pewnym sensie eksportowy do Grecji. Maluje to pewna pani, maluje to ręcznie, pędzelkiem, prawda, jest to dobrej jakości glina. Bułgarzy w ogóle mają naprawdę dobre, dobrej jakości, prawda, rzeczy tego typu. Jest to popularne, w ogóle tego typu rzeczy są popularne w Bułgarii. Kupiłem to za trzydzieści złotych w sklepie Gary Bułgary. No, z tym, że oczywiście przesyłka jest dość droga, ponieważ kosztuje aż dwadzieścia złotych, ale warto, uważam, bo to jest naprawdę świetna filiżaneczka. Takie filiżanki jeszcze są też robione, również inne troszkę filiżaneczki są robione też metodą, moi drodzy, taką jakby powiedzieć spływającą. Chodzi o to, że farba spływa i tworzy takie łezki. Tego typu filiżanki w kolorze brązowym, czy też właściwie pozostałości ceramiki, nadawane były na stanowiskach trackich, moi drodzy, jeżeli o to chodzi. Ponieważ Tracja to tak naprawdę Bułgaria. Także w tych rejonach były nagrywane. To jest wzór, prawda, bardziej obecny, ale bardzo piękny, uważam, bardzo ładnie wyglądający. I także to tyle, jeżeli chodzi o tę filiżaneczkę. Przechodzimy teraz do dalszego tematu, czyli do tematu yy, ziaren. Ziarna wyglądają, moi drodzy, w ten sposób. Tak. Bardzo ładne ziarna, właściwie tutaj nie ma co się do czego tu przyczepić. Wypalenie, z tego co pamiętam, średnie tychże ziaren. Z kolei wygląd opakowania. Ono wygląda w ten sposób, tak. Opakowanie, bym powiedział, minimalistyczne, tam właściwie nic specjalnego nie ma. Biały kolor, właściwie w porządku. Tu mamy napisane, że jest to profil sensoryczny, jest gorzka czekolada, grapefruit i nugat. Ja tutaj tego grapefruita za bardzo nie czułem, bardziej czułem nugat, jeżeli o to chodzi.
Odmiana to jest Catuai Caturra, wysokość tysiąc pięćset metrów nad poziomem morza, myta, stopień wypalenia to mamy pokazane, więc bym powiedział, że taki średnio mocny, bym tak to określił. E, tutaj macie pokazane, prawda? Po drugiej stronie jest napisane, że Huehuetenango to rejon kawowy, w którym można znaleźć najwyższe góry wulkaniczne w Ameryce Środkowej. Na wysokościach od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy metrów nad poziomem morza powstają jedne z najlepszych jakości kawy w kraju. W Gwatemali są zarówno drobni rolnicy, jak i większe plantacje. Gatunek sto procent Arabika, region Huehuetenango, zbiór dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, punktacja osiemdziesiąt trzy i siedemdziesiąt pięć procent punkta, tak? Tak tutaj jest napisane to w tym. Także tak to wygląda. Opakowanie uważam, że w porządku. To jest fajne, że też jest napisane, pod co to służy. Między innymi właśnie pod chociażby kawiarkę, pod French press. Tak. Nie ma co się przyczepiać do opakowania. Co mogę jeszcze dodać, to też to, że kawa to nie jest sprowadzana bezpośrednio przez polskie palarnie, ale poprzez pośrednika z Niemiec. No dobrze, to teraz przechodzimy do już samego smaku kawy. Zaczniemy od smaku capucino. Tutaj dobrze się komponuje z mlekiem, jak najbardziej. Chociaż mleko troszkę, moim zdaniem, za bardzo przebija smak tej, yy, moi drodzy, kawy. Troszkę jest za mocne, kawa powinna być tutaj mocniejsza, ale ogólnie rzecz biorąc jest to w porządku, jest to dobre, dobrze to się z mlekiem jak najbardziej komponuje. Smak jest słodkawy, taki, tak jak mówię, mleko troszkę za bardzo przebija w tym przypadku. No z kolei tutaj, jeżeli chodzi o smak jako espresso, czekoladowy, ale słuchajcie, tutaj rzeczywiście już wchodzi, moim zdaniem, w smaku, nie w zapachu, ale w smaku wchodzi ewidentnie grapefruit. Tu wchodzi grapefruit rzeczywiście. Ale czekolada, czekolada, nugat i grapefruit, ale grapefruit już jest jakby tutaj w smaku na drugim miejscu, a nie to, że nie ma go w ogóle. Jest taka kwaśność, bym powiedział, i ta kwaśność jest bardzo w porządku, bardzo fajna jest i to uważam na duży, duży plus, ponieważ ja lubię kawy, w których coś jednak się dzieje, a nie to, że one są jakby tylko i wyłącznie pod względem profilu sensorycznym są tylko i wyłącznie takie, że właściwie są orzechy, czekolada i co jeszcze, tak? Tutaj to jest, tutaj to jest ewidentnie widoczne.
Yy, także moi drodzy, po co te kawy? No jeżeli chodzi o kawę, yy, słuchajcie, tą pierwszą, którą piłem, czyli o kawę yy, tutaj capucino, to moim zdaniem zdecydowanie ona pasuje przede wszystkim bardziej pod takie jakieś takie lżejsze rzeczy, czyli pod yy, na przykład jakieś yy, powiedzmy bezy, może ewentualnie jakieś yy, ciasto takie, tutaj bym powiedział ciasto tutaj w stylu na przykład jakiś, jakiegoś keksa, jakieś ciasto kruche. Co jeszcze, jeżeli chodzi o pod desery, no to może troszkę pod na przykład jakieś lody waniliowe z szarlotką, też takowe można kupić w kawiarniach. Także pod tego typu rzeczy. Pod co jeszcze, jeżeli chodzi na przykład o kwestie śniadaniowe, no to myślę tutaj pod śniadania to bardziej takie śniadania, na przykład jakaś, jakaś kanapeczka w rodzaju na przykład bagietki z lekkim białym serem i na górze powiedzmy jakaś rzodkieweczka, może też ewentualnie z białym serem i z miodem, coś w tym tutaj rodzaju. Pod co jeszcze, no jeżeli chodzi o kwestie obiadowe, to tutaj bym powiedział, że pod jakieś krewetki koktajlowe, pod yy, i tu na przykład w jakim, z jakimś na przykład, no tu bym wszedł w stronę włoskich rzeczy, czyli jakiś na przykład makaron penne, prawda, z tymi krewetkami koktajlowymi, jakieś suszone pomidorki, tego typu tutaj rzeczy. Może fajnie by też pasowało pod coś takiego jak na przykład spinaci, prawda, czyli ze szpinakiem makaron, coś jeszcze na przykład by tutaj fajnie pasowało pod na przykład y, jakieś y, inne, prawda, włoskie makarony. <clears throat> Moi drodzy, co jeszcze? Jeżeli chodzi o tą kawę, y, tą capucino, to myślę, że też fajnie by ta kawa bardzo dobrze pasowała, na przykład jeżeli chodzi o kwestię tutaj przekąsek, no to pod jakieś przekąseczki typu yy, na przykład tak trzeba było troszkę poszukać tego, ale yy, myślę, że pod przekąski raczej takie bardziej właśnie krewetkowe, takie koktajlowe, yy, coś w tym rodzaju, żeby to nie było za ostre, prawda? Yy, idąc w rejon właśnie ten, powiedzmy, Ameryki Południowej, no to fajnie by to pasowało na przykład moim zdaniem pod awokado z dodatkiem lekkiej ilości soli chociażby, tak? Także ja bym tutaj w tym kierunku poszedł. Z kolei jeżeli chodzi o tutaj tą drugą kawę pod espresso, no to jednak mi się wydaje, że tu się bardziej otwierają, powiedzmy, zmysły, tak? W tym przypadku tam przede wszystkim skupił się tutaj na mocnej, gorzkiej czekoladzie, na cieście pigmentododatnim, na czym jeszcze, moi drodzy?
Oprócz ciasta pigmentu dodatniego, na muffinkach czekoladowych, mocnych czekoladowych muffinkach. Yy, moi drodzy, na jeszcze by fajnie to pasowało pod na przykład ciasto kawowe, bardzo dobrze by pasowało, pod w ogóle wszelkiego rodzaju ciemne ciasta. Ale też jeżeli chodzi na przykład już o kwestię obiadów, no to pod obiady typu właśnie bardziej bez stroganow, pod ciemne mięsa, mocne mięsa ciemne, z zawiesistymi, mocnymi sosami. Tutaj pod co jeszcze, na przykład wydaje mi się, że fajnie by pasowało pod właśnie, jeżeli chodzi o obiady pod rybę typu na przykład halibut. Także tego typu rzeczy, ale nie tylko, bo moim zdaniem na przykład fajnie by pasowało też chociażby pod tłustą lasagne, którą lubi kot Garfield. Notabene. <clears throat> Co jeszcze? No, jeszcze jeżeli chodzi o y, obiady, to też bardzo fajnie by pasowało to pod obiady y, typu, no na przykład jakieś, to bo wam jeszcze tak poszukać w naszym rejonie, to myślę, że mogłoby to też dobrze pasować pod kotlet de volaille, czyli ten kotlet, prawda, z masełkiem, tak, i ziemniaczki pod to, ale polane na przykład ciemnym sosem, tak. To musi być coś, co jest mocne, coś, co jakby tą moc otwiera, tak, bo to ta kawa jest jak kwiat, który trzeba otworzyć. Tym otwartym może być właśnie dobre jedzenie. Też pasowałoby właśnie pod awokado, z dodatkiem lekkiej ilości soli. Pod, myślę, że fajnie by pasowało pod właśnie grejpfruty, sałatkę z grejpfrutami, pod sałatkę, tutaj owocowe w ogóle jakieś, tak z arbuzem, grejpfrutem, jabłkiem na przykład. Pod, moi drodzy, jeszcze właśnie pod jakieś lody, tylko lody właśnie, no, nie będą właśnie też waniliowe, z dodatkiem na przykład szarlotki. Bardzo fajnie by też to pasowało, tak wracając troszkę do kwestii deserowych. Jeżeli chodzi o śniadania, no to z kolei pod na przykład litewski chleb, tutaj albo też chleb pumpernikiel, bądź też chleb czarny. Yy, musi być to ciemny chleb, z dodatkiem na przykład z sera pleśniowego, typu Roquefort, świetnie by to pasowało, bardzo dobrze moim zdaniem. Yy, jeśli chodzi o przekąski, tak jak mówiłem, no to pod yy, tutaj bardzo dobrze pasowało pod awokado z solą i z cytryną na przykład, pod guacamole, rzecz jasna, ale nie tylko, bo też pod na przykład nachosy z dodatkiem jakichś dipów różnego rodzaju.
Pod krewetki oczywiście, tygrysie w tym przypadku. Generalnie to wszystko tutaj musi być mocne. Ta kawa, ta konkretnie jest lepsza pod różnego rodzaju jedzenie. Ta jest bardziej, ta druga, czyli ta z tej filiżaneczki, bardziej pasowałaby moim zdaniem pod um, takie rzeczy, powiedzmy lżejsze, ale bardziej do takiego, to już bym powiedział, to, to był, był, był bardziej pod jakieś ciasteczko ewentualnie, tak? Yy, i bardziej tak sotę, a tą bardziej właśnie pod podkreślenie jakiegoś smaku, prawda? Tu mówię trochę jak Makłowicz, jeżeli o to chodzi. Dobra, zatem kończę odcinek. Yy, teraz jeszcze ocena szkolna. W ocenie szkolnej, generalnie rzecz biorąc, za tą kawę, za tą też powiedziałbym, że to jest ocena prawidłowa, ocena moim zdaniem wysokości mniej więcej cztery plus. Taką bym ocenę wystawił i taką ocenę wystawiam tej kawie, także szczęść Boże, z Panem Bogiem, wszystkiego dobrego Wam życzę. Maciej Wisiarski, a zawsze dobra kawa. Naprawdę dobra kawusia.